Długo przymierzałem się do zrobienia tego materiału. Nareszcie w końcu zacisnąłem poślady i postanowiłem wziąć się za ten temat. Dodatkowo poprosiłem was o to, abyście napisali mi wasze propozycje, bo chcę, żeby w tym filmie aż kipiało od absurdów. Ja jestem GEEKeusz, a to jest pięćdziesiąt absurdów z serii Gothic. Biorąc pod uwagę, że absurdów jest bardzo dużo, to postaram się głównie tylko je wymienić bez zbędnych komentarzy. Jeżeli chcesz docenić moją oraz innych osób pracę, to zostaw już teraz łapkę w górę dla zasięgu i suba na kanale, aby podbić zasięg tego materiału. Zapraszam wszystkich do oglądania. Lokalizacja okien w niektórych domach z zewnątrz często nie ma odzwierciedlenia tego, jak to wygląda wewnątrz. Skacząc w okolicach starego obozu możecie natrafić się na dziury w teksturach, które powodują wyrzucenie waszej postaci dosłownie w kosmos. Nie muszę chyba jakoś szczegółowo omawiać, jak wygląda nasz cudowny port w stolicy Myrtany. To jest jakaś kpina. Watras i jego nagła zmiana wyglądu, która znacząco odbiega od poprzedniej odsłony. Niektóre pancerze w Gothicu mają problem z teksturami. Mam na myśli tutaj chociażby szatę nowicjusza z obozu na bagnie i jego dziwny czarny cień przebiegający po lewej stronie. Likwidowanie postaci w Gothicu trzy często kończy się absurdalnym ragdolem, który czasami śni mi się po nocach. Przez dłuższy czas eksplorując mapę likwidowałeś wiele potworów. Nagle stwierdziłeś, że chcesz sobie usmażyć osiemset sztuk surowego mięsa. Niestety jeśli nie posiadasz unionów, to żeby to wszystko przerobić, musisz osiemset razy kliknąć myszką. Paladyni płynęli pół miesiąca z kontynentu do Khorinis, a bezimienny z dworu Irdorath na kontynent płynął aż rok. Dowiedzieć się o tym możemy z instrukcji do Gothica trzy. W Gothic dwa Noc Kruka występują absurdy związane z dialogami. Dużo kwestii było dogrywanych ze względu na dodatek, przez co jedna postać może wypowiadać dialogi dwoma głosami. Brutus, strażnik, który jest na zamku w Górniczej Dolinie, chorobliwie boi się chrząszczy, zważywszy na to, że za bramą jest horda orków. Po co są działa w Gothicu, jak nie ma broni prochowej? W Gothicu trzy mamy praktycznie brak kobiet. Absurdalne jest zniszczenie magii runicznej przez Xardasa. Gracz jest postawiony przed faktem dokonanym. Zabieg ten miał służyć po prostu wprowadzeniu nowej mechaniki polegającej na wyuczonych czarach z kapliczek. Absurdalne są rozmowy bezimiennego z królem i Xardasem. Są spłycone do tego, że mamy parę linijek dialogu i wysyłają nas na kolejną misję, która jest bieganiną po świecie. Absurdalne jest to, że możemy w Gothicu trzy wybrać ścieżkę Beliara, pomimo że w poprzednich odsłonach bezimienny niszczył jego sługi i psuł mu plany. Nie byłoby w tej ścieżce nic złego, gdyby było jakieś sensowne podłoże fabularne wyjaśnione w grze. Łowcy smoków posiadają pancerz z łusek smoków przed zabiciem smoków. Lord Hagen chce oddać oko Innosa jakiemuś randomowi za to, że poszedł do kolonii zapytać się Garonda, jak tam idzie im kopanie rudy. Palisada w Górniczej Dolinie, gdzie zbierają się orkowie.
Fabularnie nie można tam wejść właśnie z powodu, że jest ich tam cała armia, ale zlikwidowanie wszystkich sługusów Beliara i setki orków na Irdorath to już można samemu pokonać. Absurdem jest wygląd Myrtany w dwójce, opisywana jako wspaniałe serce królestwa, a w grze jest to jeszcze większe zadupie od wyspy Khorinis, której miasto portowe zdaje się być większe od stolicy królestwa. Wracając znowu do pancerza łowcy smoków, to cała akcja z Bennetem to złoto. Ratujemy chłopa od pewnej śmierci, a w zamian dostajemy zbroję, którą wychwala ponad niebiosa i jest zrobiona ze smoczych łusek. Chwilę później ciecie z ochrony pracujący za grosze nagle chodzą w najdroższych wersjach twojego pancerza, wymagające jeszcze większej liczby smoczych łusek. W Gothicu wszędzie sprzedają piwa zero procent, bo bezimienny jest w stanie wypić ich nawet tysiąc, a mimo to stoi dalej na nogach. Absurdalne jest również to, że golemów kamiennych nie zabijemy mieczem, ale pięściami już tak. Absurdem jest w Gothicu dwa wątek Kantara. Jakiś przypadkowy handlarz, przy którym mamy wybór między złą, a jeszcze gorszą decyzją. Możemy mu pomóc pozbyć się handlarki albo go wkopać. Jak go wkopiemy, to i tak wyjdzie z więzienia i niszczy nam reputację. Bardziej absurdalne w tym jest to, że jeśli jesteśmy magiem ognia i są odpuszczone nam nasze winy, to sytuacja wygląda tak samo. Nikt się nie zastanawiał, że wszyscy potrafią w całym królestwie doskonale czytać i pisać? Zmiana charakterów niektórych postaci w Gothicu trzy, na przykład Lares Riordian. Największe salto zrobił bezimienny, jeśli chodzi o charakter w Zmierzch Bogów. Zostając jeszcze przy zmianach charakterów u innych postaci względem odsłon, to przejdziemy teraz do Gothica jeden i Gothica dwa. Przykład Laresa. Był szefem szkodników, a w Gothicu dwa jest najlepszym przyjacielem bezimiennego, mimo że wcześniej nie dostawaliśmy żadnych sygnałów od niego. Generalnie bohaterowie zmieniają charakter co część. Jeden z magów w Gothicu trzy wyglądał jak dziadek, a w Gothicu dwa ta sama postać była w miarę młoda. Rozbraja mnie ścieżka maga ognia w Gothicu dwa. Pozostałe gildie mają jakieś realne wytłumaczenie, dlaczego nie pomogą bezimiennemu, bo paladyni mają swoje rozkazy, obawiają się buntu chłopów, a najemnicy pracują dla Onara. Ale magowie wysyłają ledwo opierzonego maga do walki ze smokami, nawet nie przekazując mu dostatecznej wiedzy, żeby mógł mieć jakieś mocne runy, bowiem to jeszcze nie koniec. Sami magowie, którzy mogliby ruszyć dupska i zniszczyć smoki, nigdzie nie pójdą, bo są bardzo zajęci. Jeden handluje zwojami, drugi robi za listonosza Pyrokara, a jeszcze głowa klasztoru ma amulet, który zapewnia mega koksiarską ochronę, ale nie da go bezimiennemu, bo mu fajnie do butów pasuje. Przypłynięcie Hagena i setki jego najlepszych paladynów na jednym statku kupieckim. Jak oni wszyscy się tam zmieścili? No i kto był odpowiedzialny za pracę na statku, bo jakoś trudno mi sobie wyobrazić, by paladyni w tych swoich lśniących zbrojach wspinali się po wantach, ciągnęli liny i zwijali żagle. Jakim cudem Onar nie zbankrutował? Z tych swoich ziem ma z pięćdziesiąt sztuk złota na miesiąc, czyli wypłatę dla jednego najemnika, a miał on ich całą armię. Ciekawy przypadek Lensa z Gothic dwa Noc Kruka.
Bezimienny musiał znaleźć zaginionych, dosłownie wytłuc obóz bandytów, a ten przyszedł i został członkiem wodnego kręgu, już pomijając, że na pierwszej jego akcji padł plecami do góry. Zmiana zachowania Lee, czy to, że skąd Gorn wiedział o Reddock, mimo że dopiero przypłynęli na kontynent. Tutaj jeden z użytkowników przytoczył krótki dialog, który wam przedstawię. Ten list musi trafić do arcymistrza magów ognia. Dalej, zrzucajcie go, prosto do jeziora. Najwidoczniej list jest napisany na jakiejś kamiennej płytce. Zawsze mnie rozwala, gdy Rengaru podczas normalnej rozmowy nagle mówi coś głosem bezimiennego. Misje eskortowe w Gothicu trzy, chociażby na przykładzie zadania, aby doprowadzić Watrasa do koczowników. Idziemy sobie z tym kretynem przez pustynię. Po drodze była oaza, więc nie chcąc przedłużać drogi, przepływamy ją. Po kilku sekundach wyskakuje nam zielony napis na ekranie. Zadanie wykonane. Zabij Watrasa, reputacja u asasynów plus jeden. Zerkamy na dno, a tam leży Watras, mag wody, którego pokonała właśnie woda. Absurdem jest to, że Świstak kilka dni po sprzeczce z Fiskiem wysyła gołodupca, który składa identyczne zamówienie na miecz. Konflikt Xardasa z bezimiennym w Zmierzchu Bogów. Jego podłoże jest tak absurdalne, że zostawię to po prostu bez komentarza. Przejścia na przełęcz broni tylko dwóch rycerzy, a za drzwiami cała horda orków. Powinien być jakiś polowy posterunek, który cały czas byłby pilnowany przez rycerzy i paladynów. Przynajmniej ja tak uważam. Według jednego z użytkowników bezsensowne jest, że symbol maski śniącego i symbol Beliara to to samo. Ludzie z sekty mieli ten symbol na zbrojach i nikt, dosłownie nikt się nie zorientował, że jak ich dobry Bóg każe się tym reprezentować, to coś tu jest nie tak. To tak jakby w naszym świecie przyszedł Jezus, podpisywał się trzema szóstkami i nikt by tego nie zauważył. <laughs> Absurdalna śmierć magów ognia, którzy nie potrafili postawić się walcząc z ludźmi Gomeza. Z opowieści Torusa możemy dowiedzieć się, że jeden mag potrafił rozsmarować cienia po całym zewnętrznym pierścieniu. Czy ich czary za wolno się ładowały, czy, czy to jakiś inny był powód, że nie stawiali oporu? Absurdem również jest to, że w każdej części Gothica mamy możliwość zlikwidowania na przykład Torusa, a mimo to on wraca w kolejnej odsłonie. To samo tyczy Kruka. Pojawienie się znikąd najemników z południa i łowców smoków w dwójce. O ile ci pierwsi jeszcze mogli jakimś cudem przypłynąć przed Esmeraldą, to łowcy smoków na zamku w odciętej przez orków górniczej dolinie nie mają już sensu. Nie ma przejścia w południowych górach, by mogli bezpiecznie przejść, a nawet jeśli, to nie mieliby zbroi jak najemnicy od Benneta. Warto wspomnieć o Rudzie. Gadają o czterdziestu workach na miesiąc w starej kopalni, robi w kolonii za drugą walutę, więc nawet najemnicy mieliby pokitrane kilka bryłek, a w dwójce kosztuje dwieście sztuk złota i jest jej tyle, co kot napłakał. Innym absurdem odnośnie Rudy jest to, że Hagen nawet nie myślał o odwiertach w okolicy przełęczy. Sami możemy się dowiedzieć, że takie były i miały rudę, więc byłoby to wsparcie na wojnę nawet skromne. W Gothic trzy cały Varant był absurdem. Pomijając brak bagien wspomnianych w bitwie o Varant, to nikt nie zorientował się, że zbudowali miasta na ruinach pradawnych. Brak jednoznacznie określonego królestwa pośmiertnego. Czasami mówi się, że jest to królestwo Beliara i że trafiają tam wszystkie dusze po śmierci, niezależnie od tego, jak zła czy dobra jest ta osoba. Czasem postacie mówią coś w stylu: niech Innos zlituje się nad jego duszą. Rozumiem inspirację gotikowej religii z mitologii greckiej, jak i Biblii, jednak brak tej jednoznacznej ścisłości można uznać za absurd.
Lore gry zmieniające się z każdą częścią. Raz Khorinis jest częścią kontynentu, a w kolejnej odsłonie jest już wyspą. Asasyni chyba nie umieją korzystać ze słońca, bo pomimo, że nazywają bezimiennego bladym przyjacielem, sami niezbyt są opaleni. Buntownicy i ich metody walki przeciwko orkom. Z jednej strony mamy Sanforda, z którym rozmawiamy na środku Montery, mówiąc, że współpracujemy z buntownikami. Ten później chwali nam się, że jest wtyczką buntowników. Zaznaczam, że rozmawiamy na środku. Można jeszcze tutaj przywołać to absurdalne hasło niech żyje Okara. Największa arena w Faring, na której walczą tylko najlepsi gladiatorzy w Myrtanie. W rzeczywistości arena jest zlepkiem desek, które w żaden sposób nie oddają jej majestatu. Lord André i jego rola w grze. Niby przypłynął z innymi paladynami i sam do nich należy, to o oku i nosa nic nie wie. Istnieje też prawdopodobieństwo, że tylko nieliczni z paladynów mogli o tym wiedzieć, ale mimo wszystko jest to pewnego rodzaju absurd. pięćdziesiąt absurdów za nami. Myślę, że spokojnie każdy z was coś jeszcze mógłby znaleźć, więc nie czekajcie i podzielcie się tym w komentarzu. Niech ten film będzie zbiorczy w te wszystkie absurdy. Jeżeli dotarliście do tego momentu, to napiszcie, że lubicie placki, a ja przypnę wam serduszko. Nie zapomnijcie zostawić oceny i pamiętajcie o subowaniu tego kanału, aby być na bieżąco z takimi filmami. Dziękuję wszystkim za udział w poście oraz za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Cześć!